Wielkie marzenie zrodziło się w głowie chłopca uczęszczającego do Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Policach. W dążeniu do celu brakuje dwóch istotnych elementów.
Witam serdecznie.
Kilka miesięcy temu Kacper Pruszyński umieścił w mediach społecznościowych apel, w którym ogłosił, że szuka sponsora i trenera.
Nazywam się Pruszyński Kacper. Mam lat 19.
Nagranie dotyczyło marzenia, jakim jest udział w największych zawodach pływackich.
Jestem z zachodu Pomorskiej. Mój cel jest prosty, żeby pojechać na mistrzostwa i pokazać całemu światu, że osoby niepełnosprawne też potrafią zdobywać miejsca bardzo dobre.
Kacper jest osobą niepełnosprawną. Choruje na mózgowe porażenie dziecięce. Uczęszcza do szkoły branżowej pierwszego stopnia Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego nr 1 w Policach. Zajęcia na basenie ma raz w tygodniu.
Zajęcia się odbywają systematycznie, jeżeli chodzi akurat o tych uczniów, którzy są w basenie raz w tygodniu. Wśród nich jest też właśnie nasz tutaj Kacper Pruszyński. Przychodzi w miarę systematycznie na zajęcia, stara się, wykonuje ćwiczenia, osiąga jakieś tam drobne swoje sukcesy. W tej chwili no, nie było tych zawodów sportowych u nas w ośrodku z powodu pandemii, ale jakby odbywały się przed pandemią, to swoje takie małe, drobne sukcesy sportowe osiągał.
Na pływalni prowadzone są zajęcia rewalidacyjne, które polegają na doskonaleniu oraz nauce elementarnego pływania, w miarę możliwości uproszczonego różnymi stylami pływackimi, m.in. stylem dowolnym, grzbietowym i klasycznym. W pozostałe dni Kacper szkoli się w zawodzie kucharza.
Kacper Pruszyński jest uczniem mojej klasy, klasy trzeciej A o profilu kucharz. Postrzegam go jako osobę bardzo szczerą, otwartą, serdeczną, która lubi dzielić się swoimi przemyśleniami i doświadczeniami z innymi ludźmi, która lubi też słuchać, chętnie wchodzi w różne dialogi z różnymi osobami. Jest on osobą, która jeśli na czymś zależy, ale musi mieć motywację dobrą, to potrafi z siebie bardzo dużo wykrzesać, dużo dać.
W osiągnięciu celu brakuje istotnych elementów. By Kacper mógł brać udział w największych zawodach pływackich, potrzebuje trenera, który pomoże mu w realizacji marzeń oraz sponsora, który opłaciłby zajęcia i zakupił niezbędne gadżety pływackie.